Cześć, z tej strony Piotrek. W dzisiejszym odcinku powracamy do testów kart graficznych pod Windowsem XP. Na warsztat bierzemy Radeona HD 4670 z pamięcią 1 GB. Zapraszam do oglądania. Ten model Radeona HD 4670 wyposażony jest w 1 GB pamięci. Posiada jednoslotowe chłodzenie oraz zestaw złącz HDMI, DVI oraz VGA. Karta nie wymaga dodatkowego zasilania. Bazą testową dla tej karty będzie komputer z epizodu drugiego. Będzie też on stosowany do testowania innych kart graficznych. Dla przypomnienia, na ekranie wyświetla się Wam właśnie pełna specyfikacja komputera testowego. Radeon HD 4670 zadebiutował na rynku we wrześniu 2008 roku. Karta posiada 1 GB pamięci GDDR3, szynę 128-bitową, taktowanie procesora na poziomie 650 MHz, a pamięci na 700 MHz. Karta pod pełnym obciążeniem osiąga 70 stopni. Czas na test karty w 3D Marku. Na początek Return to Proxycon. Rozdzielczość 1024 x 768. Klatki w przedziale od 13 do 40 ze średnią 25 klatek na sekundę. Drugim testem z 3D Marka jest Firefly Forest. Ponownie rozdzielczość 1024 x 768. Klatki w przedziale od 18 do 29 ze średnią 20 klatek na sekundę. Wynik karty w 3D Marku to 2424 punkty. Jest to wynik lepszy od GeForce'a 9500 GT. A jak karta spisze się w grach? Czas na test w grach. Na początek GTA San Andreas. Rozdzielczość 1024 x 768, detale wysokie. Klatki w przedziale od 62 do 85 ze średnią 72 klatek na sekundę. Następnie Need for Speed Most Wanted, rozdzielczość 1024 x 768, detale wysokie. Klatki w przedziale od 40 do 75 ze średnią 61 klatek na sekundę.
Teraz Gothic 3. Rozdzielczość 1024 na 768, detale wysokie. Klatki w przedziale od 17 do 61 ze średnią 55 klatek na sekundę. Kolejny na liście jest Doom 3. Rozdzielczość 1024 na 768, detale wysokie. Klatki w przedziale od 50 do 62 ze średnią 60 klatek na sekundę. Pora na Flatout 2. Rozdzielczość 1024 na 768, detale wysokie. Klatki w przedziale od 60 do 60 ze średnią 60 klatek na sekundę. Nie mogło zabraknąć pierwszej części Mafii. Rozdzielczość 1024 na 768, detale wysokie. Klatki w przedziale od 31 do 63 ze średnią 55 klatek na sekundę. I na koniec Stalker Cień Czarnobyla. Rozdzielczość 1024 na 768, detale wysokie. Klatki w przedziale od 180 do 220 ze średnią 200 klatek na sekundę.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Czas na krótkie podsumowanie. Radeon HD 4670 z 1 GB świetnie nadaje się do gier starszych pod Windowsem XP. Świetnie to ukazały testy gier, więc myślę, że ta karta spokojnie może działać z takim procesorem jak Core 2 Duo E8400. W zanadrzu pozostała mi jeszcze jedna karta. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, proszę o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam też do sekcji komentarzy oraz sprawdźcie moje inne filmy na kanale. Nie zapomnijcie też kliknąć w dzwoneczek, aby żaden film Was nie ominął. Pozdrawiam Was ciepło, do następnego razu, cześć!